Witam, tu Robert Cyrzan, Szkoła Forex Step by Step. E, kochani, e, dziś mamy dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego, piątek. Powoli kończymy sesję tygodniową. Przyjrzymy się więc e, funtowi do dolara. No i tak, ostatnio było tak, że udało nam się te szczyty osiągnąć w tym tygodniu. Jednakże nie udało się przebić tutaj poziomu jeden dwadzieścia osiem. Znaczy się przebić może się udało na chwilę, ale tylko na chwilę i em, zaraz zaczęliśmy, tutaj funt zaczął tracić. E, ok, to tyle i tak jest do dziś. E, to jest D jeden. D jeden wygląda tak. I tutaj został zaobserwowany taki obiekt w kształcie trójkąta. Widać, że jest atakowany. Co można tutaj jeszcze na ten temat powiedzieć? No na pewno e, ciekawe będzie tutaj te miejsce. Dlaczego te? E, ponieważ zasięg tego typu e, może się tutaj w każdej chwili pojawić w formie, w formie takiego odbicia, co najmniej dotąd, ale warunek jest jeden, e, że, że ten trójkąt się tutaj wybroni. Ok, to raz. E, tygodniowa wygląda tak, no już e, ten cały tydzień, jak widzicie, już w pięćdziesięciu procentach jest e, zanegowany. E, być może z, z punktu widzenia tygodniowego to najbliższy przystanek będzie jeden dwadzieścia cztery sześćset czterdzieści osiem, czyli sto pipsów niżej. Co można jeszcze powiedzieć? No tutaj na pewno y, takie ciekawe połączenie będzie to miejsce. Chociaż nie, to już jest też zanegowane. Wydawało mi się, że tutaj jest to ciekawe, ale nie. Okej, dobrze, to, to, to tyle. Jak głębokie mogą być spadki? No, jeżeli, jeżeli ta korekta będzie takiej większej natury, to bardzo głębokie bym powiedział. I one mogą, one mogą nawet być w następnym tygodniu mieć taki zasięg, tak? Czyli gdzieś tutaj przy jeden dwadzieścia dwa sto siedemdziesiąt sześć, ale to już tak na następny tydzień. D jeden wygląda tak.
Mm, a ciekawiej chyba H cztery. H cztery widzimy dwa takie trójkąty w jednym trójkącie. Jeden trójkąt został tutaj wybity. Było kilka podbić na nim, prób wygenerowania wybicia stąd, ale, ale nieudane. E, następnie cena zjechała tutaj do tego czarnego trójkąta. Było podbicie do góry i to utworzyło właściwie ten trójkąt. No i teraz jesteśmy na samych dołkach tego trójkąta i pytanie, jak oni się tutaj zachowają. Mm. Jest koniec tygodnia, przypominam, więc, więc, więc jest tutaj wiele możliwości, które mogą z tego wyniknąć. H jeden wygląda tak na tej linii, widzicie? No tu cena o, o nią odbija. Przejdźmy na M piętnaście. Może znajdziemy tu jakiś, em, jakąś możliwość, która, którą moglibyśmy rozrysować. No tak, no tak, wszystko jasne. Yy, ok. To tak, em, jest tutaj formacja, ta formacja nazywa się, już Wam mówię, to jest potencjalna formacja książkowo, formacja motyla, odwrócenia trendu. Gdyby się to udało i cena wróciła tutaj w tym miejscu do wzrostów, no to to byłoby bardzo ciekawe miejsce. Raz tutaj odbiła, teraz na tym M piętnaście jest próba y, od razu zanegowania całego tego, całego tego mm, miejsca. Czy się uda? Trudno powiedzieć. Inaczej docelowo y, bym powiedział dziś tutaj gdzieś, jeżeli spadki będą kontynuowane. Jeżeli nie, to w tym trójkącie na tej formacji możemy, możemy wybić do góry. Nie można tego wykluczyć, natomiast obserwując po wolumenie, jest ten wolumen bardzo mocny, bardzo zdecydowany i e, nie wygląda raczej na wolumen tutaj przyjazny funtowi. Tak więc jeszcze raz to rozrysuję dla Was, dokąd idziemy. Dwie, dwa najbliższe zasięgi to są, to jest to miejsce. Yellow może nie, weźmiemy czarny.
Opcja jeden, opcja dwa to jest to miejsce jeden dwadzieścia sześć sześćset czterdzieści osiem lub jeden dwadzieścia pięć dwieście bym powiedział, coś takiego. Ja dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego weekendu, odpoczywajcie dobrze. W razie pytań kontaktujcie mnie, pamiętajcie, że wszystkie te plany i tak dalej, co Wam rysuję, możecie nabyć w projekcie V I P razem z pil-, z pilotażem, e, oraz z konsultacjami. Ok, to tyle. E, jeszcze raz pozdrawiam i udanego weekendu. Trzymajcie się.